Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj w sklepie dlahodowcow.pl w Krosinie chcę tutaj zaprezentować produkt o nazwie LUBISAN, taką podsypkę, która ona jest już tutaj znana na rynku od wielu, wielu lat i jest bardzo skuteczna. My tu chyba jeszcze w sklepie dlahodowcow.pl jej nie reklamowaliśmy, ale dzisiaj chcemy właśnie ją tutaj zaprezentować, bo jest naprawdę bardzo fajnym to produktem. Troszeczkę takim powiem od razu, że to jest produkt, który pochodzi z tych okolic, tam gdzie ja mieszkam, z Lubichowa, dlatego jest taka nazwa LUBISAN. A do czego to służy, jak się to dozuje, jak to się stosuje, oddam głos kolegom, oni o tym opowiedzą. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Tak, dzisiaj, tak jak Krzysztof wspomniał, chcieliśmy zaprezentować posypkę firmy LUBISAN. To jest sucha dezynfekcja przeznaczona do dezynfekcji pomieszczeń nie tylko związanych z gołębiami. My głównie to stosujemy jako hodowcy tutaj i sklep, który dystrybuuje artykuły dla gołębi, to dedykujemy powiedzmy tutaj dla hodowców gołębi, ale ten produkt można stosować również w miejscach, gdzie przebywają ludzie, żeby zdezynfekować te pomieszczenia. Jakieś łaźnie tego typu, tak jak jest zresztą tutaj na etykiecie producenta napisane, spokojnie można to stosować w miejscach, gdzie przebywają ludzie. Także produkt bardzo bezpieczny i bardzo skuteczny.
Ja jeszcze powiem, bo tutaj jeszcze mamy, na tym opakowaniu to widać, tym dużym, 10-kilogramowym, tutaj mamy na dole krówkę, kurę, świnię, indyka, gęś, królika, gołębia i konia, bo to jest po prostu produkt dedykowany zasadniczo do wszelkich pomieszczeń inwentarskich, tam gdzie mamy zwierzęta.
Tak.
I on tutaj kolega nie wspomniał, ale on bardzo ładnie pachnie, to jest taki ziołowy, ziołowo-miętowy taki zapach.
Miałem napomknąć.
Ale on jest bardzo naprawdę fajny, ja go osobiście powiem od siebie, stosowałem u kur, jest naprawdę fajny, bo on po prostu jeszcze ma taką cechę w porównaniu z takim analogicznym, ja nie powiem nazwy, jest podobny produkt. Ten nie powoduje żadnych uczuleń u ludzi, bo to jak się rozsypuje, to można ręką rozrzucić, tam z jakąś łopatką, łyżką rozsypać. Tutaj natomiast jest on w pełni bezpieczny i naprawdę jest skuteczny, bo on stosowany regularnie zapobiega powstawaniu takiej wilgoci w tych pomieszczeniach inwentarskich.
Zgadza się. Od razu praktycznie po użyciu, po godzince zauważymy zupełnie inny zapach w gołębniku i jak gdyby inny mikroklimat się od razu robi, nie?
Mhm.
Ten produkt bardzo ładnie higroskopijnie, bardzo wiąże wilgoć właśnie, szczególnie przydatny przy hodowli gołębi młodych, które są bardzo wrażliwe na różnego typu bakterie czy też drobnoustroje chorobotwórcze, które występują w gołębniku.
On działa higroskopijnie też właśnie, no. Wilgoć.
Teraz jest taki okres, że mamy ciepło, więc ten jak gdyby temat utrzymania tej odpowiedniej wilgotności w gołębniku tutaj no, nie występuje. Ale jak tylko zacznie padać bliżej jesieni, troszeczkę jakieś deszcze, to jest to duży problem. Po zastosowaniu tego produktu od razu wyczujemy zupełnie inny klimat w gołębniku.
Teraz jeszcze I to ja powiem jeszcze, jak się ktoś ma gołębniki, bo są wiadomo, jedni mają na płycie pełnej czy na ruszcie, to jeżeli ktoś ma na ruszcie i pod spodem ma szuflady i te szuflady są często wykonane z jakiejś blachy czy z jakichś takich wodoodpornych materiałów, to kończy się tym, że nawet jak gołębie tam załatwiają się, to mokry kał, on dość długo pozostaje wilgotny.
Tak, tak.
Natomiast kiedy do tej szuflady nasypiemy takiego lubisanu, on jest automatycznie, szybko wiąże wilgoć, powoduje, że tam mamy suchutko i nie ma takiego zapachu, powiedzmy takiego, bo często takie jest w gołębnikach, zwłaszcza z młodymi, taki kwaskowaty, taki w powietrzu czuć.
Tak jest.
Natomiast tutaj tego nie ma.
Coś czuć, nie wiadomo do końca co, ale to przeważnie już jest
I na słomę też, na suchy ruszt można stosować to, na te, tak, właśnie te zrębki, także to jest naprawdę skuteczne.
na wszelkiego rodzaju powierzchnię możemy stosować. A druga sprawa jest taka, że gołębie młode przeważnie na początku szczególnie, bo później ten problem się sam rozwiązuje, to mamy delikatne przepełnienie w gołębniku.
Mhm.
No bo przeważnie tak jest, że każdy jak gdyby trochę więcej tam próbuje jeszcze, a te trzy późne, a te po tej najlepszej samicy to jeszcze trzeba dwa.
Trochę więcej ma. A natura już nam później często wyselekcjonuje sama.
<laughs> Wyselekcjonuje sama, ale przy tym takim delikatnym przepełnieniu to jest fajny produkt, który powoduje to, że łatwiej utrzymać po prostu czystość w gołębniku, no i przede wszystkim klimat, który sprzyja gołębiom, nie? Żeby tutaj za te choroby nam się nie rozwijały.
I tutaj przejdziemy teraz do może części, na co to jest, bo widzimy tutaj, jak na opakowaniu producent podaje, że zapobiega salmonelli, kokcydiom i piórojadom, ale też on ma oprócz tego bardzo szerokie działanie bakteriobójcze, wirusobójcze, grzybobójcze, aromatyzujące, osuszające i larwobójcze jeszcze, bo tak czytam tutaj szybko z opakowań, ale też jeszcze jak jesteśmy przy opakowaniach, to powiedzmy, bo ono występuje tutaj w sklepie dla hodowców w trzech dawkach, tak jakby największy to jest worek o wadze 10 kg i cenie 8
Tak jest.
48, 10 kilowe,
zł, 2,75 kg to wiaderko 50 i najmniejsze opakowanie 1 kg, które jak ktoś nie wierzy, może sobie kupić na próbę i zapłaci wtedy za takie opakowanie 9,50.
17,50, kilowe 9,50.
Ale tutaj nie wszystko jest, bo ceny już znamy, ale kupując tutaj te produkty w sklepie dla hodowców.pl zawsze jakiś bonus zyskamy. Tutaj widzimy, mamy taką koszulkę Ice i serce Pigeons, to czyli kocham gołębie.
Ale Pigeons, tak jest.
Tak, to jest koszulka bawełniana, jakościowo dobra. Tutaj ma logo firmy LUBISAN u dołu.
To naprawdę jest porządna, gruba.
I powiedzmy tak właśnie, i jeszcze jest taka stacja pogodowa mała, on tutaj chyba tylko poza wiatrem i opadami będzie można wszystko tutaj sobie zobaczyć, czyli ciśnienie, temperaturę, wilgotność i dla kogo to jest przeznaczone.
Rozlosujemy, myślę, że po lotach gołębi młodych rozlosujemy tutaj wśród hodowców, którzy zakupią dowolny produkt. Ta koszulka, ta stacja, taki dodatkowy bonus tutaj od nas przy zakupie dowolnego produktu firmy Lubisa.
Jeszcze zobacz, wiesz co, na metce jakiego koszulka jest rozmiaru, żeby osoby, które mają jakieś, nie zmieszczą się, że jak nie chcą, to żeby nie chcieli.
No właśnie, to Free of Loam LK.
L-ka.
No to.
Ale tak coś dużo wygląda to, nie? To taka L-ka porządna.
No taka porządna LK to jest. No taka.
Nie taka ta z wersji chińskich, że tam na takiego konusa 1,30 m, tylko...
Nie, to jest ta. <laughs> Nie, to jest taka spasiona Elka.
Tak, dobrze. Czyli mamy ten produkt tutaj przedstawiony, a mówię, jest to produkt, który ja osobiście też stosowałem u kur.
No, z dużym brzuchem hodowca.
Ja to sypałem wtedy, pamiętam, w kurniku cały czas na słomę, bo starałem się na ściółce mieć, to naprawdę bardzo fajnie się sprawdzało, bo przede wszystkim właśnie mówię, Ten zapach, to odświeżenie tego klimatu, czy w kurniku, czy w gołębniku, czy jakimkolwiek innym pomieszczeniu takim inwentarskim, gospodarskim. Także.
Ważna rzecz, bo to nie są jakieś takie duże pieniądze w stosunku do pieniędzy, które wydajemy ogólnie na gołębie, a często koledzy zapominają właśnie o tym, że trzeba troszeczkę tam zdezynfekować zawsze to pomieszczenie, nie po czyszczeniu nawet troszeczkę posypać delikatnie, nie trzeba dużo, naprawdę nie trzeba dużo, delikatnie rozsypywać co jakiś czas. U nas to tam my raz w tygodniu posypujemy po prostu tak jak leci tam. To jest 30 sekund i załatwiony temat.
No i tutaj w sklepie dla hodowców warto też jeszcze wspomnieć, że mamy też takie dwa fajne też produkty tutaj, które ostatnio też prezentowaliśmy na filmie. Silveco Plus, który też można podać w formie takiego właśnie rozpylenia w gołębniku, który też, jak się nazywa, nam poprawia tą jakość powietrza niejako, ale też mamy to, co tutaj też jest między innymi zawarte na piórojady, ptaszyniec, dyzeksan, ptaszyniec też z tej firmy Centrum Zdrowia Gołębi Vetanimal.
Tak, zgadza się.
Czyli
Promujemy produkty w tej chwili, które pomagają utrzymać w zdrowiu, bo wiemy, że to jest najważniejsza sprawa przy gołębiach młodych. Bo one sobie poradzą później w lotach, w treningach, jeśli będą faktycznie miały bardzo dobre zdrowie. A żeby miały bardzo dobre zdrowie, to musimy im zapewnić w gołębniku odpowiednie warunki. I co fajne, no mówię, to nie są produkty aż tak drogie w stosunku do pieniędzy, które się wydaje. Nie warto zadbać o to, bo taki 10-kilogramowy worek to naprawdę starcza na bardzo dużo, bo u nas to starcza prawie na cały sezon.
no i cena atrakcyjna, bo kupując właśnie 10 kg to wychodzi nam 4,80 za kilogram, a tutaj mamy 9,50, wysyłka gratis.
Tak jest. Za kilogram powyżej 200 zł, wysyłka do 30 kg jest u nas gratis, także koledzy macie jakieś inne produkty, warto sobie dorzucić. Ktoś chce spróbować kilogram na próbę, też tutaj jak najbardziej jest dostępny, także zapraszamy.
Także na razie dziękujemy i jeszcze przy okazji zapraszamy wszystkich 24 lipca w sobotę od godziny 10 do 16 w Czarnej Wodzie, tam w restauracji Karczma Ostoja. Będzie można się spotkać właśnie z hodowcami, ale też posłuchać tego, co o zdrowiu gołębi, o badaniu płodności, o badaniach DNA, o badaniu dopingowym ma do powiedzenia kolega Tomasz Borkowski z firmy Koba Diagnostyka. On na pewno też dużo, dużo potwierdzi tych rzeczy, o których tutaj rozmawialiśmy właśnie z kolegą Sebastianem i kolegą Rafałem.
Serdecznie pozdrawiamy kolegę Tomka.
Także zapraszamy. 24 kolegów niestety nie będzie, bo na urlopy trzeba jechać.
Z przykrością, z przykrością.
Także dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry.